Małgorzata Brzezińska, TV Reklama. Jesteśmy na premierze filmu Pokusa, a ze mną jest Piotr Stramowski. Witaj.
Witam.
Powiedz przede wszystkim, jak ci się współpracowało z Marią Sadowską?
Bardzo dobrze, już drugi raz współpracowaliśmy razem, więc te szlaki były przytarte. Lubimy się z Marysią, dogadujemy się i jakoś szybko nam ta praca, a czy szybko, no sprawnie nam ta praca idzie.
A co powiesz o swojej postaci tutaj akurat w Pokusie?
Max to jest taki ważny element w tym filmie, z tego względu, że jest takim trochę czarnym charakterem. No i tak naprawdę dzięki niemu, ale ta postać była dla mnie trochę ciężka z tego względu, że jakby ja przekazuję jestem nośnikiem tych złych emocji trochę i tego, o czym film opowiada. Więc nigdy nie jest przyjemne wchodzić w takie, dotykać zła, znaczy mówię przyjemne to jest takie, zło potrafi być kuszące, przyjemne, ale z tym trzeba uważać, więc jakby to było takie, było różnie, no tak powiem.
Wydaje mi się, że w swojej karierze wiele razy dotykałeś tego zła na ekranie, na planie filmowym. Powiedz, jak ta rola odnajduje się na tle twoich innych, pozostałych ról?
Jak ta rola się odnajduje? Każda rola jest inna, nie chcę ich porównywać, no każdy gram innych ludzi po prostu. No i tutaj zagrałem znowu jakiegoś innego człowieka, a to już widz oceni.
Jasne. Powiedz mi, co ty uważasz o zatrudnianiu influencerów, czy też osób niezwiązanych z aktorstwem, teatrem do takich filmów, bo wiemy, że Maria Sadowska zdecydowała się na taki krok. Możemy tutaj zobaczyć m.in. Olę Ciupę, Stiflera. Co ty o tym sądzisz jako aktor?
Tylko powiem, że buziaka puściłem Andrei, bo go pierwszy raz widziałem od paru miesięcy. A co myślę o tym? Znaczy, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Ja zawsze byłem zdania, że robimy te filmy dla ludzi. Chodzi o to, żeby jak najwięcej osób obejrzało te filmy. <clears throat> Osoby, które influencerzy przyciągają olbrzymią publikę, młodych ludzi zazwyczaj. A bardzo nam zależało, żeby ten film zobaczyło jak najwięcej osób, no bo poruszamy bardzo ważne kwestie, między innymi mobbingu, wykorzystywania seksualnego młodych kobiet i tego zagrożenia, które czyha na nas w klubach. I właśnie ci młodzi ludzie, którzy klikają sobie czy Olę Ciupę, czy Stiflera, chodzą do tych klubów i uważam, że w ogóle ten film jest jakąś taką przestrogą też. Nie uważam, tylko tak jest, że opowiada o bardzo ważnym problemie w społeczeństwie, właśnie którym jest te zagrożenia, które na nas mogą nam czekać.
Czyli rozumiem, że odbierasz to tak, że po prostu jest to sposób na dotarcie do młodszej widowni, a czy uważasz, że Pokusa jest właśnie takim filmem, który powinien do najmłodszych osób dotrzeć?
Zdecydowanie uważam, że ten film powinien trafić do najmłodszych.
Powód.
Mam na myśli to, co powiedziałem, że poruszamy tematy, tak, mówimy o mobbingu, o wykorzystywaniu seksualnym, o zagrożeniach, które czekają właśnie na młode dziewczyny czy chłopaków na imprezach, a imprez jest masa, młodzi tłumami chodzą na te imprezy. Więc też warto sobie przypomnieć o tym, co może się niestety tam wydarzyć i po prostu być uważniejszym. Więc tak.
A jak wspominasz pracę z Patrykiem Vegą, bo wiele razy mogliśmy cię zobaczyć na ekranie właśnie u niego.
No tak, bardzo dobrze wspominam pracę z Patrykiem, kocham z nim pracować, trochę za nim tęsknię, bo nie widzieliśmy się już chyba z parę lat, ze 2 lata minie. To jest moja najdłuższa przerwa z nim. I co, no, powiedział, że już nie będzie robić filmów w Polsce. <laughs> Może mnie weźmie do jakiegoś zagranicznego.
Myślisz, że faktycznie dojdzie do czegoś takiego, że stworzy ten film zagraniczny, czy chociażby właśnie z zagraniczną obsadą?
Tak, no wydaje mi się, że to jest kwestia czasu. Ja znając Patryka i to, jaki jest konsekwentny w swoich działaniach, to jest kwestia czasu tylko.
To jeszcze jedno pytanie. Chciałabym cię zapytać, jaka jest twoja wymarzona rola, co by cię w 100% spełniło jako aktora?
Jezu, ja już jak Katarynka powtarzam, Joker, już w każdym wywiadzie, jaka jest twoja rola, Joker. Już
No i jesteś bliżej tego celu może?
nie wiem, no zawsze, no mam nadzieję, że z każdym dniem jestem bliżej na pewno śmierci, <laughs> więc pewnie, że też bliżej wszystkiego innego również i mam nadzieję Jokera też.
No i myślę, że im częściej będziesz powtarzał, tym bliżej tego celu będziesz. Dzięki wielkie za rozmowę i tego ci życzymy właśnie.
Dziękuję również i zapraszam na film Pokusa.